Cześć!
Cześć wszystkim.
Dzisiaj witamy was w czymś...
W ogóle reaguję.
W ogóle reaguję. Dzisiaj poro- poreagujemy sobie czymś nowym.
Ale czymś nowym, no.
No właśnie tak, wiesz, zaczynałem, ale się spieszyłem trochę. Poreagujemy sobie na
TikToki. Słuchajcie, spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
TikToki.
E, ja... E,
Uwielbiam ją. Ona tu jest.
ona tu jest.
I tam, tyreraty.
Aj. Słuchajcie, e, dzisiaj Patryk założył TikToka e, na moim telefonie.
Bo jakby TikTok w ogóle Poland istnieje.
Tak, ale Patryk tam e, wrzuca jakieś rzeczy. E, my, ja się osobiście trochę boję tej aplikacji. E, jakieś tam niektóre filmiki do mnie docierały i e,
No zobaczymy, wiesz, o co chodzi.
boję się. Ale spróbujmy. Patryk jest operatorem tutaj, TikTokowym, wybiera rzeczy. Nie wiem skąd i jak i co, ale no nie wiem, no, poddaję się po prostu.
Jak nazywa się cienka kiełbaska z mielonego mięsa, niezbędny składnik hot doga? Kiełbasa.
Boże, naprawdę ktoś powiedział, że kiełbasa? Jezu, w jakimś smutnym świecie żyjemy.
<laughs>
Ludzie, no jakby...
Ale pani z Żabki pozująca przy parówce z Żabki? Okej.
Nie no, spoko, no wiesz, no jakby jakoś trzeba sobie radzić z tym czasem płynącym, no.
Okay. Z Żabce, prawda? No. Zwłaszcza, że wiesz, no chyba ta akcja influencerów nie zadziałała, że takie puchy i nie ma co robić.
Myślę, że koniecznie to trzeba powtórzyć. O Boże.
Jezu, jaki cringe! O, widzieliście to? Tą zawziętą minę!
No, to była taka choreografia, wiesz, powiedziałbym, no...
Bo to jest taka choreografia tiktokerów, wiesz, oni tak robią to, to, do tej piosenki, tak.
Pe pa pełna profeska, tak?
To jest takie, było, czy, nie wiem, challenge, czy, czy jakiś ten, sren, ale no.
Challenge starzy ludzie na TikToku?
<laughs> Tak. <laughs>
To jest TikTok? Jestem na TikToku? Wiadomo, że teraz ciężko się uczycie,
Ale śmieszna.
ale potrzebny jest też sport. E-sport. Zapraszam Was do turnieju Granantanna Cup organizowanego wspólnie z Ministerstwem Cyfryzacji.
Granatana.
Link w opisie.
Ten początek szczególnie, ja myślę, że Andrzej totalnie by się odnalazł w kabaretach.
Ja myślę, że tak.
Nie?
Polsat dwudziesta.
To jest TikTok, ja? To jest totalnie, to jest...
Chłe, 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 chłe.
On, jeżeli mu się nie uda z tymi wyborami, to jest już ma, już ma pozycję.
Tak, ja myślę, że ma taką ugruntowaną pozycję.
No ma posadę, posada. A później, wiesz, z kabareciku do jakiegoś programu, bo wiadomo, że jakoś oni tam lubią się kręcić w Polsacie.
Oni tam jakoś się tak.
No dobra, będzie dobrze.
Co się dzieje? Po co oni to robią?
Jeżeli chcesz e, wyjaśnić komuś, co to jest cringe, to włączasz, włączasz wideo Kammela.
Tak, to włączasz im właśnie to wideo. Wszystko jest jasne. Ale po co?
No, bo miało być zabawnie, no, zróbmy J-Lo.
Mamo! Chodź na chwilę!
Dlaczego ona jest, ona jest makaron surowy?
Surowy chyba.
To będzie jakiś prank na mamie.
Chyba tak.
Ej, bo mi coś strzeliło.
Coś strzeliło.
Weź tak pociąg rękę. Z tamtej strony, ale mocno. Tylko jak mnie zaboli.
Jak ci strzeliło? Jak ci strzeliło coś?
A, wiem, co ona zrobi.
Co?
No. Ale...
No raz, dwa.
Tym makaronem przykrycie.
Mm, co ty robisz?
U ciebie tak chrupło?
No!
Iza, a weź porób tak.
To chodź z tyłu.
Nie.
No chodź z tyłu i mi tak naciąg.
Co mam ci robić? Co? Nie, bo to chrupnie.
Naciąg.
No proszę.
Ty jakaś jebnięta jesteś.
No.
A co ci mam naciągnąć?
Tak mi napnij.
No napnij jej, no.
No napnij!
Jak ci jemnę, to... No nie wiem, co ci ma... To u ciebie tak chrupie? A idź ty! Popier... Jesteś.
Okej, ja nie widziałem tego pomysłu z makaronikiem i było... Może nie...
D- czy sprawiło, to, to jest twoja, e, ten?
Może się nie zsiusiałem, ale nie czułem dreszczy jakichś specjalnych żenady. Nie zsiusiałem ze śmiechu.
A jakieś dreszcze czułeś? Jakieś?
E, wiesz co, niespecjalnie, mówiąc szczerze, żadnych raczej.
Czyli <laughs> nie zmieniło to twojego życia?
Nie, zdecydowanie nie.
No ale mamy zmieniło.
No mamy zmieniło. Przede wszystkim e, kilka makaroników jakby poszło się, wiecie, gryźć.
Uwaga! Następna stacja: kuchnia.
Myślę, że można jej jakoś pomóc.
Nie, już za późno.
Za późno już.
Za późno już.
Ada.
Przykro nam.
Przykro nam.
Najlepszy żart na Prima Aprilis. Jak wiecie, jutro jest Prima Aprilis, więc zaraz pokażę wam świetny żart, który możecie zrobić.
Dlaczego on tak mówi? Tak, mówi dziwnie.
Więc tak, jedyne czego potrzebujecie to telewizor, najlepiej sprawny, i odpalamy sobie na nim zepsuty ekran i teraz będziemy już tylko wołać mamę i czekać na jej reakcję.
Może on jest robotem? <laughs> Lepiej sprawny.
Wow.
Mamo, bo zepsułem ci telewizor.
Ale jazda.
Co zrobiłeś?
No to przez przypadek było.
Jak przez przypadek?
No przez przypadek, nie chciałem.
Ale gra, nieźle gra.
Mateusz, kupujesz nowy telewizor.
Boże, jakie to było żenujące!
Zakładając, że nawet chcesz zrobić tego pranka, który w ogóle jest bez sensu i nieśmieszny, to przynajmniej nie uprzedzaj swojej matki, czy ktokolwiek, kto ją gra, tylko po prostu niech to będzie chociaż mikro tego realne.
Tak. No. O Jezu, smutne. Smutno się na to patrzy.
Straszne, straszne.
Right here is my pretty boy.
No i co? <laughs> Takie głupie, że nawet okej, co?
No, no takie rzeczy jak e, e, komuś coś robisz,
Tak. I
ale nie robisz krzywdy tym samym, jest całkiem śmieszne.
tak, dokładnie. Tak. Typu tak, no.
Coś takiego, no, coś takiego mogę. Kiedyś było, y, Jezu, ja nie pamiętam, ale to było tak kilka lat temu, Boże, to jeszcze nie było TikToka. Były takie śmieszne, że na przykład ktoś sobie, y, ktoś wsypywał mąkę do suszarki, kojarzysz coś takiego?
Wow, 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 wow.
I laska odpalała suszarkę i nagle jej białe na twarz.
Białe.
Były takie. E, to było, ten, to było przebywanie u dzieci.
Być może, nie wiem.
Nie wiecie, o czym chodzi, o co chodzi.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday,
What the fuck?
What the fuck?
Saturday,
Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
Czy ona sugeruje, że jak obetniesz sobie włosy, to stajesz się mężczyzną, będąc kobietą? Tak? Tak wygląda to w jej świecie i w ogóle masz zarost na twarzy i w ogóle wyglądasz inaczej?
Chyba tak. Antonina Krzykacz. Nie jest to ani zabawne, ani mądre, ani interesujące. Nie. Nie, nie, nie.
Mamo!
<laughs>
Co?
Ja lubię ten głosik po prostu.
Zapomniałam się nauczyć na jutro wierszyka.
No ale
Ale gdzie jest jakaś puenta?
to mo- miało, mogło mieć sens, ale skończyło się zanim się zaczęło.
Właśnie myślałam, że tam będzie coś dalej, będzie jakieś zakończenie tej scenki.
No. No, ja bym dodał na przykład, a weź spie... I już, byłoby coś.
Brzydkie słowo, myślę, żeby się klikło, no.
Dlaczego długopisy nie chodzą do szkoły?
No.
Bo się wypisały.
<laughs> Okej, babcia, babcia Tereska tu jest napisane.
Babcia Tereska, spoko. Było dobre.
Okej, pozdrawiamy babcię Tereskę.
Ла-ла-ла, картошка, ла-ла-ла, и шоколадка, ла-ла-ла, и мясо, ла-ла-ла, с хлебом.
<laughs> Bo to jest takie la la la, ten podkład można sobie do swojego wideo wgrać. I ludzie sobie wgrywają i robią własne wersje.
I dodają jakieś sło- słówka.
Nie, to jest jakby podkład jest jasny, tylko do, do, dodajesz wideo do tego, tak?
No, no.
Jak było kartoszka, coś tam czekoladka i ludzie robią swoje wersje różnych rzeczy. Takie remiksy jakby tego.
Ale te... No tak, ale te słówka to każdy dodaje, czy one już są automatycznie zawsze te same?
Nie. Te same. Podkład dźwiękowy jest ten sam.
Aha, i te, i te, i te kartoszka tak się dodaje?
Dodajesz wideo.
I tak jest tam powiedziane w tym, tym?
Tak. No bo to jest w jakimś obcym języku niepolskim, no.
A, a dlaczego? Jaki problem?
No właśnie, przecież my jesteśmy w Polsce. To chyba wszyscy powinni mówić po polsku.
Nie podoba mi się to, trzeba to zgłosić dziś. To umiesz tak?
Ale...
Jebło, jebło, jebło. Ewidentnie jebło.
Josh, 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 my eyebrow!
Obrzydliwe. Znaczy w sensie obrzydliwie głupie po prostu i nieśmieszne i udawane. Kolejne udawane po prostu.
Żenada, no.
Nie rozumiem.
Ja też nie rozumiem. O co chodziło z tym jajkiem?
Nie wiem, może to jest jakiś inside joke.
Ona jest...
Może jest matką dziecka, bo coś tam mami było i ona...
Ona jest... Ona jest kurką?
Ale nie, jak ona, ona śpiewała jako, że do mami, to to dziecko, to ona jest dzieckiem jajka?
No to kurką.
Ale ona jest dzieckiem jajka.
Dzieckie...
A co po pierwsze?
<laughs> Boże!
Jajo czy kura?
O Boże, czyli jajo było pierwsze, bo jajo jest jej matką.
No. O, urodziło ją. Nie wiem, to jest jakieś chore.
Ja muszę to pokazać.
Wow. I co teraz?
Rozumiesz?
E... I co, dzięki temu jest jakiś medal?
No nie, no jest taki challenge, no, że się pokazuje, wiesz, tak, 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 tak.
Um... Ale po co?
<laughs> Rąbane, pakuję się panem, alkohol moim panem, poleję się szampanem, a ja mam wyrąbane moim sianem.
Wyrąbane, ty jesteś fanem, tylko moim fanem, ty jesteś szampanem, a ja mam wyrąbane i jestem moim sianem.
Nie wiem, o co chodzi, ale sama e, o, opcja, że e, laski e, przyjechała każda swoim autem, spotkały się w kółku, każda stanęła na dachu i tańczą.
No właśnie, ja liczyłem, że któraś spadnie.
A, że będzie jakaś krzywda.
No.
Ale nie, wydaje mi się, że to mogłoby się fajnie wyglądać obok, że fajniejszy TikTok byłby, jakby ktoś nagrywał po prostu jakieś laski, które robią jakieś dziwne rzeczy na autach. To by mnie bardziej bawiło, ale ja mam chyba takie dosyć mało popularne poczucie humoru.
Akurat.
Witajcie dzisiaj bez ptasiego mleczka.
O!
W środku wygląda tak.
O!
Uwaga, próbuję.
O!
Bardzo słodkie, ale nie jedzcie tego, bo to ma dużo cukru. Ja dla was muszę to testować. Pozdrawiam. Witajcie.
To ty?
Boże, to jest po prostu mój zaginiony brat bliźniak chyba.
To, to ty możesz być testerem ptasiego mleczka.
Naprawdę, ale nie jedźcie tego, lepiej oddajcie mi.
Przygotuj sobie dziesięć palców.
O Jezu, to jest ta pani, która pokazywała, bo ma te paznokcie.
Opuszczasz palec za każdym razem, kiedy zgodnie z prawdą robiłeś daną rzecz. Czy kiedykolwiek byłeś za granicą? Czy kiedykolwiek jadłeś kebaba?
Nie rozumiem. Zgubiłem się.
Czy kiedykolwiek byłeś na koncercie? Czy kiedykolwiek jadłeś owoce morza?
Jak robiła, to musi zamykać.
No wiadomo, że jadła kebaba, bo to jej ulubione jedzenie.
Czy kiedykolwiek byłeś nad morzem? Czy kiedykolwiek jechałeś motocyklem?
A dlaczego ona mówi do tej pani w płci męskiej?
Czy kiedykolwiek byłeś zatrzymany przez policję? Czy kiedykolwiek byłeś w spa? Czy kiedykolwiek jadłeś sushi?
Aha, i faka pokaże na koniec, tak?
Czy kiedykolwiek jeździłeś na nartach? Czy kiedykolwiek jeździłeś konno? Czy kiedykolwiek jadłeś pizzę nożem i widelcem?
Nie, nie pokaże nawet faka.
Czy kiedykolwiek pracowałeś za pieniądze?
No ale o co chodzi?
Gdzie jest sens?
Gdzie jest, gdzie jest zakończenie?
Myślałam, że pokaże jej faka przynajmniej na koniec, albo jebnie ją w twarz.
Tak. To by było super.
To by było super, a po prostu e, Aneczka jakby...
Nie, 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 coś nie zagrało do końca.
Halo? Mam ciotka dzwoni, co jej powiedzieć? Powiedz, że mnie nie ma. Mama mówi, że jej nie ma.
Okej, jakby sz- szanuję tamtą tą panią. Powiedz, że mnie nie ma.
To jest e, babcia Lucynka.
To jest moja babcia, tak. Moja babcia, to jest jej e, mood.
Forever.
Fajna ta apka, bardzo wam dziękuję za nią.
Nie ma za co.
To jest super język.
Ja już jestem po śniadanku, leki wzięłam,
Okej, ja też. Ja też.
O! <laughs>
posprzątałam.
Nie, nie.
Zaraz będę szła z Franią.
Ja.
No i to widzisz, to przynajmniej dowiedzieliśmy się, co tam u Ewy.
Co tam u Ewy? Ewa Krawczyk, jakby pozdrawiamy panią.
Pozdrawiamy.
E, my też.
pięćset złotych dla ciebie, jeżeli rozwiążesz tę sztuczkę. Rusz dwoma patyczkami, tak żeby z czterech kwadratów zrobiło się siedem. No, no i co? No nie. Gdzie? No jaki masz na to pomysł?
Czy swastykę będą robili z tych?
No przyznaj się, no pokaż, no pokaż, no pokaż.
Patyczków do uszu?
Tylko dwa, tak?
Tak. Tylko dwoma możesz ruszyć.
Czyli kolejny udawany żar- żarcik.
My loneliness is killing me.
Ena!
I must confess, I believe still.
Bo jesteśmy my.
Eu tô, eu tô aqui, eu tô aqui pra, pra ouvir pessoas que têm vergonha na cara.
To jesteśmy my.
Você não
To jesteśmy my.
Tak.
Não!
To totalnie my.
Boże, takie szukanie dramy po prostu i wiesz.
To jesteśmy my, tylko że my tutaj nie musimy, wiesz, bo my do okna po prostu biegniemy, nie widać nas, ale gdybyśmy mieszkali w jakimś domu, to totalnie.
Tak. Totalnie musielibyśmy po prostu udawać, że coś robimy, żeby być bliżej dramy.
No.
Kochani,
<laughs> Przeżyliśmy.
<laughs> przeszliśmy przez to.
Nie wiem, jaki jest tego efekt. Y, Czuję się jakiś... e, Czuję się jak innym człowiekiem.
Ale co, czujesz się y, szczęśliwy czy zbrukany na przykład? Jaki się czujesz?
Um,
Czy po prostu masz wyrąbane?
a ja mam wyrąbane.
Wyrąbane, da, da, się, się, alkohol moim panem, poleję się szampanem.
Słuchajcie. <laughs> E, no nie wiem, dajcie nam znać.
Dajcie nam znać, czy żyjecie.
Czy żyjecie, e, czy w ogóle coś takiego was interesuje i w ogóle może jakie inne, na jakie inne profile na TikToku powinniśmy zajrzeć.
Tak. Właśnie. Tylko musi być naprawdę coś ciekawego.
Ale na przykład ta, właśnie coś takiego wiecie, co na przykład jest śmieszne.
Tak, tak naprawdę śmieszne, a nie tak, że udaje, że jest żartem.
No. No dobra.
To papaja.
Pa! <laughs>